Siemanko, cześć, witam. Siódmy odcinek Tibijskiej Sklejki, czyli kolejny odcinek kompilacji dropów, dentek i innych sytuacji z ostatniego czasu. Zostawcie łapę, komentarz, jak się spodoba, suba, żeby być na bieżąco i nie przedłużając, lecimy. Okay. Fear. Teraz będzie taki syf tutaj. Ja pierdzielę. Co masz na hotkeyu? No ja pisałem normalnie hit hajs jest, to nie działa. Znaczy, no po prostu mam wpisane he edron jest na przykład, nie? I tam spację od każdym i piszesz i używasz sobie 3 razy tego hotkeya. Wybuch padł. O, jest, cloak. <laughs> O. Jezusku, co tu się dzieje dzisiaj? Nie mam pytań. Nic nie dostałem. Nic. Zero. Ani jeden. XCV, no. Jest! Złoto wreszcie! Złoto!
Exotic Legi. No szóstka, ale w końcu. Ale w końcu jest coś. Pyk, pyk, ostatnie punkty. Jakie mam? No i niech się dzieje. No i pyku. I to jeszcze z bonusem, że korków mi nie zjadło. No i fajnie, sympatycznie. Niech ma. Spectral Horseshoe. Jest złoto. A to jest Polak czy nie? Aha. No to się zaczęło fajnie. O! <laughs> No i to jest początek! No i to jest początek streama. Pierwszy bosik złoto, Arcane Dragon Robe. No i o to chodzi. Jezus Maria, wreszcie. Jednego tylko jeszcze bez bonusu, ale jest. Niech to będzie coś dobrego, żeby to nie była tylko maca, żeby to nie było 25 megalomanii tylko po to, żeby dostać one-handowego kluba. Błagam. Albo shielda. No, lepiej. No rod dobry przecież chyba, czy nie? Nie, na 51 tylko? Nie, myślałem, że coś lepiej. No ale okej. Zobaczymy, co teraz spadnie. Nic. No i nic nie spadło nikomu. Szef opadł. Lecimy, lecimy. Tierowanie dla widza. Tym razem mamy helmecik i Rift Crossbowa, którego później będziemy robić jeszcze dalej, tylko do tego trzeba jeszcze więcej dustu, bo mam 200. Od czego zaczynamy? No, wydaje mi się, że lepiej od helmetu sobie zacząć. Za piąteczkę, za oanik. No i jedziemy. Zobaczymy, czy da radę.
Dał radę. Bez bonusu, ale się udało. No to za ciosem. Polećmy sobie. Bez kora, bo tak naprawdę tutaj te korki nie ma co używać, skoro i tak Rift Crossbow jest tyle tani. Pyk. No i też się udało. No i fajnie. No to teraz tylko dozbierać następne punkty i lecimy z crossbowem na T2. I tak ten Cruelty nic nie odda. Megalomania pewnie też nie. Po co my to robimy? Nic. Krek z bagiem. Proszę Państwa. Krek z bagiem. No i jak on się nazywa? Cutter? Soul Cutter poleciał. No i git. Soul Cutterek. Nic. Co, Lukon, masz? <laughs> Lukon z dwoma bagami. <laughs> Co tam masz ciekawego, Lukonik? Mój kochany Eku. O, co on tam dostał? No i kozak! Zbroja dla Monka. I hekser. I jeszcze wcześniej Kreku Cutter. Ale sztos. Ale warto było. <laughs> Przestań to bić i chodź bossa, Jezus. Wybuch, ty jesteś jak dziecko. Jak dziecko jesteś jak dziecko w sklepie. Idziesz i te półki po prostu cię wołają, że ty musisz podejść do każdej półki, wszystko dotknąć, wszystko zobaczyć. A w ogóle jak w ogóle trafisz na dział z zabawkami, to ty musisz siedzieć tam 30 minut. Straszny jesteś. Jest. Nie ma worka. Nie oddał boss bonus, nie oddał, no.
To co jeszcze? Magma w tym teamie? Cell Soul Eater? Co? Trolujesz, nie? Wybuszek. Trolujesz. Co? Wybuch miał złoto? Wybuch miał baga? I nic nie powiedział? Wybuch z bugiem. Iterka wydropił. No i git. Nic. Nic. Trudno. Innym razem. Tierowanie dla widza. Cyk, lecimy. Rift Crossbow T2. Korek, korek, piąteczka. Pyk. No i się udało. Fajnie. Elegancko. I kończymy ten materiał. Kończymy go jak zawsze, jeżeli chodzi o sklejkę, czyli otworzymy sobie jednego dużego gema, czyli kolejna strata 6 milionów. Najprawdopodobniej, chyba że wypadnie coś ciekawego. Być może. 3, 2, 1, pyk. I mamy damage na granat z odpornością na Erfa i Fire. I jeszcze Erfa. Nie najgorzej, szczerze. Być może kiedyś gdzieś by się to użyło. Mogło być gorzej, na pewno. No i to tyle. Granacik, 6% base damage'a. Koniec. Tyle po odcinku. Zostawcie łapę, tak jak mówiłem na początku, suba, komentarz. I do następnego, pewnie streama albo jednego materiału, bo to niedługo zapowiedzi letniej aktualizacji 2025, więc na pewno materiały się pojawią. Cześć, strzała.